Chcielibyśmy się z Państwem podzielić naszymi badaniami na temat transferów pieniężnych od emigrantów i ich wpływowi na rozwój naszego kraju. A to między innymi z tego powodu, że dzisiaj mamy mm, dyskusję skoncentrowaną głównie na środkach, jakie dostaniemy z Unii Europejskiej. Właśnie trwa e, polityczny przetarg e, na szczytach Unii, jeżeli chodzi o pieniądze i podział tych pieniędzy na najbliższe lata. Natomiast nawet e, jeżeli zostanie to dla nas w jakikolwiek sposób pozytywnie e, załatwione, to nie należy się spodziewać, że te pieniądze, które wpisane zostaną w nową perspektywę budżetową, Polska w najbliższych latach otrzyma. Środki, jakie do tej pory są transferowane na podtrzymanie funkcjonowania rządu greckiego i innych rządów, są na tyle niezwykle duże, że Unia Europejska i strefa euro nie ma tylu pieniędzy, żeby podzielić się i z Grecją, i z Polską, i z Portugalią, i z innymi krajami. Poza tym, tak jak popatrzymy na działalność polskiego małego i średniego biznesu, to okaże się, że większość firm małych nie korzysta z kredytów bankowych. A jeżeli nie korzysta z kredytów bankowych, to widać ma inne źródło finansowania własnej działalności i w dużej mierze te pieniądze, które napływają do kraju, nie służyły wyłącznie na podtrzymaniu bieżącej konsumpcji, a na inwestycjach w postaci zakupu nieruchomości i rozwoju też małej formy, małych form przedsiębiorczości.
Może to być zaskakujące, ale wyświetlają się te dane też tutaj na monitorze, przynajmniej część z nich. W momencie kulminacyjnym polskiej emigracji, czyli w dwa tysiące siódmym roku, kiedy poza granicami kraju znajdowało się dwa miliony trzysta tysięcy osób czasowo przebywających za granicą, wysokość transferów przekazywanych przez emigrantów wyniosła dwadzieścia pięć i pół miliarda złotych, zgodnie z, z danymi udostępnionymi przez Bank Światowy. Wynosiło to około dwa i pół procent P K B ówczesnego polskiego. Tymczasem całkowita wysokość środków strukturalnych przekazywanych w tym roku wynosiła tylko dwa procent P K B. To jest, była, była kwotą mniejszą niż wysokość transferów przekazanych przez emigrantów. W następnym roku ta wysokość transferów spadła w dwa tysiące ósmym do zaledwie już wówczas dwudziestu miliardów złotych, ale ciągle, zgodnie z danymi Banku Światowego, byliśmy w pierwszej dziesiątce krajów o najwyższej wysokości transferów przekazywanych przez emigrantów do tego państwa wysyłającego. Także jeżeli porównamy Te przekazy pieniężne dokonywane przez emigrantów do wysokości bezpośrednich inwestycji zagranicznych, okaże się, że są one wyższe. W dwa tysiące dziesiątym roku całkowita wysokość transferów wyniosła ponad osiemnaście miliardów złotych, podczas gdy bezpośrednie inwestycje zagraniczne to ponad dziesięć miliardów. W przeciwieństwie do inwestycji zagranicznych, których poziom w sposób diametralny spadł po dwa tysiące siódmym roku w okresie kryzysu finansowego, spadek wysokości transferów dokonywanych przez emigrantów jest niewielki.
W kategoriach finansowych przepływy, przepływów jest to absolutnie tej samej wielkości zjawisko jak środki unijne, netto oczywiście, bo, bo tutaj się fałszuje statystyki, podając jakieś kwoty nominalne, a nie mówimy o realnych, a absolutnie pominięte, prawda? Gdybyśmy <clears throat> popatrzyli na to, ile uwagi jest poświęcane, <clears throat> przepraszam, transferowi czy pozyskiwaniu środków unijnych versus te zagadnienie, to pewnie czas poświęcany na omówienie jednego i drugiego będzie jak jeden do stu, a wymiar ekonomiczny jest zbliżony. Do pozytywów tego zjawiska należałoby zaliczyć to, że to są środki od osób prywatnych do osób prywatnych, zatem znacznie lepiej i efektywniej wykorzystywane niż pieniądze unijne. Koszt tworzenia miejsca pracy przez kapitał y, y, zachodni, no, zachodni może źle powiedziane, przez duże korporacje, bo to nie muszą być zachodnie, ale duże korporacje średnio wynosił ponad trzysta tysięcy, w skrajnym wypadku fabryki Toyoty w Wałbrzychu było to milion dwieście. Ten koszt miejsca jednego jest bardzo wysoki i oczywiście inwestycje koncernów związane z, na ogół z wysokimi technologiami, a czasami nie tylko z tymi technologiami, nie jest żadnym rozwiązaniem dla poprawy rynku pracy, bo na rynku pracy brakuje dwóch milionów miejsc. Prawda? Jeżeli Państwo tą średnią wartość miejsca, tworzone, kosztów tworzenia miejsca pracy przez korporację zagraniczną przemnożą razy dwa miliony, to takich pieniędzy inwestycyjnych nie ma w całej Europie. Dzięki tym transferom wzrosł standard życia wielu rodzin, tak, rodzin emigrantów. I tutaj jest prosta zależność, o której mówimy od dawna, która nie chce się przebić do wielu decydentów w naszym kraju, a którą odkrył ponad dwieście lat temu nas, nasz patron, że źródłem bogactwa narodów jest praca i to ci emigranci nasi jadący w obce środowiska, nie znający często języka i stosunków, ale gotowi do dużej i wytężonej pracy, są w stanie w tym obcym środowisku, będąc słabo opłacanymi, wytworzyć wartość dodaną, którą podzielą się ze swoimi bliskimi w kraju. Zaraz przejdziemy do konkluzji, ale to zjawisko ma również negatywne skutki i w dłuższej perspektywie oczywiście te negatywne skutki mogą zacząć przeważać pozytywne. Mianowicie są duże straty społeczne, tak, o czym mówi się wielokrotnie, rozbite rodziny, brak ubytek czy ubytek młodych ludzi z najlepiej wyszkolonego pokolenia, wykształconego pokolenia i wreszcie fakt, że ci młodzi ludzie decydują się na Posiadanie potomstwa znacznie liczniejszego niż w kraju właśnie Wielkiej Brytanii, Skandynawii czy Niemczech, z tym ogromnym ryzykiem, że to nowo rodzone, rodzące się tam potomstwo po prostu tam zostanie i będzie stanowiło poważny ubytek siły biologicznej, a w przyszłości ekonomicznej narodu i państwa polskiego. Negatywny, negatywny skutek ekonomiczny jest również taki, że nie mogąc znaleźć miejsca pracy, ci ludzie jadą za granicę i tam wzbogacają Niemców, Anglików, prawda, Skandynawów, bo to, co przyszła, przysyłają do Polski, to jest to, co są w stanie oszczędzić. Od, do tego trzeba dodać to, co muszą wydać na miejscu, żeby przeżyć i wreszcie to, co wytwarzają dla swoich pracodawców, tak? Czyli cała wartość dodana, która na pewno jest wyższa niż ich koszty utrzymania i koszty pracy, pozostaje u zagranicznych pracodawców i tym samym wzbogaca Anglików i Niemców, a nie Polskę i Polaków. Zatem jaka konkluzja z tego, tak? Po pierwsze, warto zauważyć i odejść od tej monokultury widzenia relacji naszych z Unią, również relacji finansowych i pieniężnych, wyłącznie przez tą propagandę środków unijnych. Ta, ta propaganda środków unijnych i to oblepienie Polski tablicami wywołuje takie wrażenie, że spada nam kasza manna z nieba, której wymiar finansowy jest taki, jak tu Państwo widzieli. Tak? To są porównywalne pieniądze z tymi, które dostajemy od naszych ciężko pracujących rodaków, natomiast znacznie gorzej wydawane niż wydawane przez osoby fizyczne. Zatem co, co zrobić, prawda, żeby tą, być, wykorzystać tą, te wnioski, znaczy te, te doświadczenie i pewną mądrość, która też z tego zjawiska płynie. Po pierwsze, zechcieć stworzyć system, który zachęci do powrotu tych emigrantów po to, żeby oni swoje aspiracje finansowe, ekonomiczne i cywilizacyjne realizowali w kraju, w kraju pochodzenia, w kraju rodzimym, w którym znacznie lepiej się czują i poruszają niż w obcych środowiskach. Jak to zrobić? Po pierwsze, poprzez zmianę systemu podatkowego. Mówimy już od bardzo dawna, że w Polsce praca, która jest źródłem bogactwa narodów, i tu mamy kolejny fizyczny przykład tego, że tak właśnie jest, bo ci ludzie mają tam tylko możliwość sprzedania swojej pracy, w Polsce jest opodatkowana podatkiem akcyzowym. Tak, jak wódka, jak paliwo, prawda, jak papierosy.
Jak wódka.
osiemdziesiąt procent nominalnie do pracy netto, efektywnie po odliczeniu ulg i uwzględnieniu tak zwanych umów śmieciowych, czyli umów o obniżonym opodatkowaniu sześćdziesiąt dwa procent. Po drugie, przywrócenie swobody gospodarczej, tej jaka w Polsce obowiązywała i była zapisana w ustawie Wilczka-Rakowskiego. Zaimplementujmy w Polsce prawo unijne, ale wybierzmy najlepsze i najbardziej przyjazne rozwiązania ze wszystkich krajów, Irlandii, Hiszpanii, Skandynawii czy Niemiec, do tego, aby stworzyć syntezę najlepszych rozwiązań Prawa gospodarczego, prawa pracy, a nie najgorszą. I wreszcie w konsekwencji tego, co mówiłem przed chwilą, ograniczenie uprawnień biurokracji do tego, żeby przestała wreszcie sypać piach w tryby ciężko pracujących ludzi.
Proszę zauważyć, że dzisiaj w trudnej sytuacji budżetowej krajów takich jak Portugalia czy Grecja, Unia Europejska proponuje wprowadzenie specjalnych stref ekonomicznych i uczynienie tymi specjalnymi strefami ekonomicznymi całe kraje, typu właśnie Grecja, czy, czy Hiszpania, czy Portugalia, aby były to kraje o obniżonych podatkach, o minimalnym poziomie regulacji, po to tylko, żeby dać tym krajom szansę na wydźwignięcie się z tych dotychczasowych problemów. Okazało się, wedle tej propozycji, która się w tej chwili pojawiła, że te wszystkie transfery finansowe, tym razem ze strony Unii Europejskiej i strefy euro, no zdają się psu na budę, to znika jak woda w piasku pustyni, nie przynosi efektów. Czyli żeby te kraje stanęły jednak na nogi, pieniądze z budżetu unijnego już okazają, okazują się niewystarczające, stąd kwestia zmiany regulacji, zmiany podatków, co proponujemy dla Polski, aby polscy obywatele, tak jak proszę zauważyć, jak po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, przyjeżdżali do kraju i z, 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 otwierali tu swoje firmy. Trzeba byłoby zastosować taką samą zasadę, jaką zastosował rząd Irlandii, który e, powiedział, że nie będziemy pytać, skąd macie pieniądze, a wy nie będziecie mówić. Bo taka zasada przyjęta przez e, Irlandię spowodowała, że każdy z emigracji przywoził pieniądze, inwestował w gospodarkę irlandzką. Natomiast u nas przybrało to karykaturalną formę, jak Państwo pamiętają, amnestii, gdzie obywatele z zagranicy, którzy tam legalnie pracowali i legalnie tam płacili podatki, musieli w wyniku błędnych umów o tak zwanym unikaniu podwójnego opodatkowania, e, gdyby nie złożyli odpowiednich dokumentów z prośbą o amnestię, musieliby ponownie od tych pieniędzy płacić w Polsce podatki. Takie rozwiązania, jak widać, są e, rozwiązaniami, które będą trzymały na odległość naszych obywateli od kraju, o czym świadczy coraz większa liczba urodzin młodych Polaków za granicą i jak Państwo może zauważyli, w zeszłym roku w Wielkiej Brytanii najwięcej urodziło się właśnie Polaków na, na Wyspach Brytyjskich. Dlatego też Ani amnestia nie wystarczy, ani deklaracje, żeby Polacy wracali. Potrzebna jest przebudowa kraju, tak aby nasi obywatele mogli tą wartość dodaną wypracowywać w Polsce. Proszę zauważyć, że podobną sytuację mamy dzisiaj z Wietnamczykami, którzy w Polsce wytwarzają większość wartości dodanej, a tylko część transferują do komunistycznego Wietnamu. To jest dokładnie analogiczna sytuacja. Oni pracują dzisiaj na bogactwo naszego społeczeństwa. Takie rozwiązania, jak widać, są rozwiązaniami, które będą trzymały na odległość naszych obywateli od kraju, o czym świadczy coraz większa liczba urodzin młodych Polaków za granicą i jak Państwo może zauważyli, w zeszłym roku w Wielkiej Brytanii najwięcej urodziło się właśnie Polaków na, na Wyspach Brytyjskich. Dlatego też ani amnestia nie wystarczy, ani deklaracje, żeby Polacy wracali. Potrzebna jest przebudowa kraju, tak aby nasi obywatele mogli tą wartość dodaną wypracowywać w Polsce. Proszę zauważyć, że podobną sytuację mamy dzisiaj z Wietnamczykami, którzy w Polsce wytwarzają większość wartości dodanej, a tylko część transferują do komunistycznego Wietnamu. To jest dokładnie analogiczna sytuacja. Oni pracują dzisiaj na bogactwo naszego społeczeństwa, osiedlają się tu, kupują domy, zakładają rodziny, posyłają dzieci do polskich szkół. Także te, te procesy występują wtedy, kiedy własna ojczyzna nie daje możliwości rozwoju gospodarczego, a w tym momencie Polska takich możliwości nie daje. I przykro słuchać, jak premier polskiego rządu w czasie śniadania z premierem brytyjskim później chwali się, że na czterech służących, którzy obsługiwali śniadanie i podawali do śniadanie, trzech było Polakami. Także nie rolą Polaków jest bycie białą służbą na terenie krajów Unii Europejskiej. Naszą rolą jest budowanie własnego kraju i powinniśmy mieć taką możliwość.